Zapraszam na kurs Administrator Azure, zasoby compute, przygotowanie do egzaminu AZ-104. Zasoby compute to największa część usług dostępnych w każdej chmurze, a w szczególności w Azure. Stąd też konieczność znajomości zasobów chmurowych właśnie z tego zakresu. Administrator Azure musi umieć konfigurować, zabezpieczać, optymalizować i rozwiązywać problemy z maszynami wirtualnymi, aplikacjami webowymi czy kontenerami. Na tym kursie masz okazję zapoznać się z najpopularniejszymi zasobami compute. Zaczynamy od dokładnego omówienia parametrów maszyn wirtualnych, bo zdarza się, że mimo tego, że mamy już za sobą stworzenie wielu maszyn, to jednak na niektóre opcje po prostu do tej pory nie zwracaliśmy uwagi, a opcji i możliwości jest mnóstwo. Kolejna rzecz to konfiguracja, która ma decydujące znaczenie dla bezpieczeństwa, skalowalności czy wysokiej dostępności. Mamy w Azure usługę Virtual Machine Scale-set, mamy też Availability Set, mamy parametry pozwalające budować zasoby w kilku Availability Zone. Te opcje trzeba dobrze rozumieć, bo dzięki temu nasz klient otrzyma w ręce taką infrastrukturę, jakiej rzeczywiście potrzebuje. Azure wspiera też kontenery, a więc administrator musi rozumieć podstawy konteneryzacji i wiedzieć, jak konfigurować aplikacje opierające się o kontenery. Nierzadko klienci decydują się na korzystanie z platform as a Service i na przykład wykorzystują aplikacje webowe. W tym kursie zobaczysz, jakie zadania musi wykonywać administrator, który będzie pracował z aplikacją web, jak wdrażać kod, jak wykonywać kopie zapasowe, jak śledzić aktywność aplikacji. Od administratora oczekuje się również umiejętności automatyzacji pracy, dlatego zobaczysz, jak pracować z szablonami ARM i kodem Bicep, pozwalającymi na tworzenie infrastruktury przy pomocy kodu, czyli Infrastructure as Code. Materiał przedstawiony na kursach z serii Administrator Azure pozwala też na przygotowanie się do egzaminu Azure Administrator czy Azure Architect. Kurs jest podzielony na niezbyt długie, przemyślane i dynamiczne lekcje z możliwością utrwalenia materiału w ramach quizów. Chmurowej pracy jest coraz to więcej. Wiele firm decyduje się na migrowanie swoich data center do chmury. Jest więc mnóstwo pracy dla architektów, którzy muszą zdefiniować, jak taka migracja ma wyglądać, i dla administratorów, którzy tę migrację rzeczywiście wykonują, a potem utrzymują chmurowe zasoby tak, aby były dostępne, wydajne i bezpieczne. Jeżeli więc myślisz o perspektywicznej pracy w IT, to chmura jest czymś, co z całą pewnością należy poważnie rozważyć. Zachęcam do podjęcia wyzwania i pogłębienia specjalistycznej, technicznej wiedzy w zakresie Azure. Zapraszam na kurs Administrator Azure, zasoby compute, egzamin AZ-104. Bo chmura nie tylko z nazwy jest obliczeniowa.